O. Co? Wszystko zjedli? Czy coś ci zostawili? Wszystko zjedli. Na szczęście. Panienko! Panienko! Ach, te kobiece wybory. Ja pakuję sobie buty, które zabrać. I raczej jedne zasłonięte i się zastanawiam, które z tych. Nie wiem, które są wygodne, bo ja mało chodzę w szpilkach. Te są nowe, niechodzone. W tych chyba byłam rok temu na weselu i pamiętam, że po kilku godzinach przebierałam, mimo że obcas nie jest duży i się zastanawiam, czy nie zabrać swoich laczy <laughs> sprawdzonych na przebranie. Ewentualnie jakieś tam sandałki złote na płaskim.
Pawełek w polu. Ja tu trochę materiału znoszę do auta. Weryfikujemy sobie dzisiaj soję z Rizo pogłównie, z Maxem, buraczki. Buraczki, no to wersja kontrola X-Max i coś dodatkowego, o czym nie mogę za bardzo powiedzieć, ale takie u mnie testy trwają, żeby sprawdzić, jak to działa. Taki wjazd pogłównie, ale jest obiecująco, ciekawie naprawdę. Na razie, znaczy musimy to na wagę wrzucić, pomierzyć, ale wstępnie wygląda to dobrze. Będziemy musieli z Wojtkiem poprawki zrobić na te burakochwasty. Takie sztuki to nie mogą zostać. Dobrze wychodzą, bo wody jest. Nie jest to jakaś nie wiadomo jaka wielka kukurydza. Jeszcze wiechy nie wyrzuca. Ale patrząc na nasze testy, no ewidentnie jest wyższa. Tutaj zaraz, tak jak jechali, jak stoję, to mamy kontrolę. No i tutaj się kończy, w tym momencie się kończy oprysk, znaczy kontrola i zaczyna X-Max. No to widać tu wizualnie, że będzie po prostu większa.
Oczywiście kombajn zweryfikuje, oczywiście gdzieś tam kolby jeszcze zweryfikujemy po drodze, ale na ten moment no to widać, że trochę więcej masy zrobiło. Trzy roślinki bierzemy, co?
Cztery mi tak wyjdzie, cztery, bo tak jedna przy drugiej.
No to weźmy cztery. Pawełek dzisiaj tutaj walczy ze mną. Tak kukurydza wygląda. Poza kukurydzą jeszcze soja, jeszcze buraki dzisiaj do zrobienia. Tak chyba trzy, bo korzenie nam się nie mieszczą do wiadra. To akurat kontrola, no to też dobrze. Zaraz pomierzymy, ale tak jest 20 centów będzie różnicy, jak się wejdzie. O. To chyba dobrze, co? Obserwacje polowe jeszcze. No ciężko wam to przekazać, ale bardziej luźna ziemia jest tutaj. No to jest kwestia i po części X-Maxa mamy tutaj więcej korzeni przybyszowych, no i ta ziemia jest dużo bardziej pewnie rozluźniona, jednym słowem. Dobra. Co? Lecimy pukać. Padelek i do ścieżki tam. Po wiaderko, po kontrolę. Nie no, mega to się wyróżnia, kurczę. Patrzcie, ile materiału mamy z dzisiaj. Do pomiarów. No jak zwykle przyjeżdżasz i pada. Jak nie burze. Lecimy.
Jak nie burza.
Paweł wzdycha, bo już ostatnia roślina pobrana, także już teraz z górki. Kurtki przymierzają. 2 xy.
No tak powiem, trzy by lepiej było, nie?
Nie, dwa. Dwa okej, co nie? Do Kuby 3, 3 albo 4, 4. Albo 5, co?
Nie, 5. No nie 5.
No to wy tak jak po tym, po bakterii X-Max jesteście, tak jak ta kukurydza.
No.
Najedzeni.
Najedzeni.
Chłopacy najedzeni XXL.
Dać ci ją do kombajnu, jakby było chłodnawo?
Bo klima działa?
Dać ci ją do kombajnu, bo nowa klima, to wiesz, jak byłoby ci chłodno? A bo ja się nakryjesz, jakby z tobą jeździł, aby w kolana zmarzł, nie?
Dobra, patrząc na kukurydzę, chłopaki się tu śmieją, patrząc na kukurydzę jest wizualnie petarda, wpisujemy w zeszyt, co jest, ale jest dobrze. Fajnie to wygląda.
I buraczki. Też obiecująco na tym etapie. Jeszcze walczymy. Tym razem soja. No i co, dawno nie padało. No. Podobno tutaj gdzieś w okolicy nasze jęczmienie ozime już zaczynają porastać. Znaczy nie dziwi mnie to, skoro już tam są w pełni dojrzałe, a mamy taką pogodę. Wczesne pszenice, no może jeszcze nie, cała reszta jeszcze taka jest miękka, nalewa, także może wielkiej tragedii nie będzie, ale ozime jęczmienie, no takie pod znakiem zapytania. Podsumowanie soi, już na ostatni rzut, bo się późno zaczyna robić dzisiaj. Do kontroli sama zaprawa Rizo mamy 22% plus na korzeniu, 7% część nadziemna. Jeszcze zaprawa Rizo plus Max osobno na listnie. Tu już się robi ciekawie, bo 45% do góry korzeniowa i 44% nadziemna. A najlepiej, co nie jest jakby tutaj żadną niespodzianką, jest X-Max i Rizo jeszcze dodatkowo na listnie, czyli powschodowo. I tutaj korzeniowo 52% do góry i 70% nadziemnie. No takie wyniki można by było się spodziewać, ale jest rewelka. No jak już 50 albo 40% się pojawia, to cieszy. Pacjent dzisiaj z mojej winy jest wspomagany, ponieważ przyznaję się bez bicia, że
A ja oglądałem ten film. I miałem, jak przyszedłem do pracy w poniedziałek, to miałem go zobaczyć.
nagrywałem jakiś film, jakieś Q&A, siadałem do JCB, włączałem masę, przepalałem go. Jak myślicie, co się stało? Nie wyłączyłem masy.
Tato twój czwarty akumulator, mówię, ten chłopak mi tylko tutaj przyjedzie, nie? A co ja się o nim nasłuchałem, bo tam...
Ale byłem, nic mi nie mówił. Serwis Wagen coś sobie grzebie. Kalamitkę zmienia. Działa ta smarownica? Tak? A z Milwaukee też chyba działa, co?
A z Milwaukee nie.
Nie działa? A czego?
Ona już wcześniej tam nie działa, teraz Milwaukee już nie działa, a ja nie wiem, tam coś się stało.
Patrzyłeś te skrobaki? A ten jeden dokręciłeś tutaj, co by...
Spawany, bo ktoś go wytarł, wykrzywił.
A kto wykrzywił?
Nie, nie wiem. Tylko taki był przywieziony, ale popatrz, pospawany, tam coś starte, napawane, wyśrubowane.
Gdzie ty to? A, tutaj coś. Faktycznie. No dobra. Z swojej ręki?
Proszę?
Dobra, weryfikujcie spawy.
To było napawywane, nie spawane, to nie wiem.
Nasmarkane.
Było nasmarkane. Nie, wszystkie boltanki okręciłem.
No. Tutaj braki śruby. Fajnie jakby była.
Nie, zaraz to założę.
No tak wiesz, trzeba ją przegląd zrobić, bo jak wyjedziemy z koszeniem, jak już wsiądę do tego John Deere'a, to już będzie, to już zapomnimy. Także talerze chyba wszystkie się trzymają, co nie? To nie ma jakichś rozkmin.